Najważniejsze zasady poruszania się hulajnogą. Ligowe rozgrywki piłki siatkowej już w ten weekend. Najpyszniejsza impreza w regionie. Dzień dobry, jest piątek szóstego maja. Hanna Karasińska-Pater, zapraszam na wiadomości raciborskie. Wiosna to czas, kiedy dużo chętniej wychodzimy na spacery czy sięgamy po rower. Od niedawna w Raciborzu pojawiła się alternatywa, czyli hulajnogi elektryczne. I choć wydawać by się mogło, że dostępna jest dla każdego, to tu pojawiają się przepisy ruchu drogowego, które nie tylko określają, kto może z niej skorzystać, ale także w jaki sposób. Od pewnego czasu w Raciborzu pojawiła się możliwość wypożyczenia elektrycznej hulajnogi. Gadżet, choć praktyczny i modny, musi być obsługiwany z głową i wiedzą o przepisach ruchu drogowego.
Zgodnie z przepisami hulajnogą elektryczną może się poruszać osoba, która posiada uprawnienia do, do kierowania pojazdami. Minimalne wymagania w tym zakresie to jest prawo jazdy kategorii A M e, lub wyższe lub e, karta rowerowa, oczywiście do osiemnastego roku życia. Po osiemnastym roku życia e, dopuszcza się, czy, czy można już poruszać się takim pojazdem bez e, wymaganych uprawnień, o których wspomniałem wcześniej. Natomiast e, prawo o ruchu drogowym przewiduje również możliwość poruszania się e, takimi pojazdami przez osoby, które nie mają dziesięciu lat, które nie, nie posiadają karty rowerowej. W jednym przypadku jest to strefa, e, strefa zamieszkania i taka osoba znajduje się pod opieką osoby dorosłej.
Hulajnoga stała się bardzo praktycznym miejskim środkiem transportu, jednak jak się okazuje, chodnik to nie zawsze odpowiednie miejsce dla elektrycznego gadżetu.
Jeżeli chodzi o zasady poruszania się tymi pojazdami, e, to są określone w prawie o ruchu drogowym w artykule trzydziestym trzecim e, A i C, gdzie jasno jest określone, że kierujący hulajnogą elektryczną ma obowiązek poruszania się po jezdni, jeżeli prędkość pojazdów na tej jezdni jest mniejsza niż trzydzieści kilometrów na godzinę. Natomiast w przypadku, jeżeli prędkość pojazdów jest większa niż trzydzieści kilometrów na godzinę, oczywiście pojazdów poruszających się po jezdni, wtedy kierujący hulajnogą elektryczną ma obowiązek poruszania się po drodze dla rowerów, a jeżeli nie ma drogi dla rowerów, ma obowiązek poruszania się po chodniku.
Co ważne, hulajnoga jest pojazdem jednoosobowym. To oznacza, że nie tylko nie można przejeżdżać nią po przejściu dla pieszych, ale także poruszać się w tandemie.
Tak jak każdego uczestnika ruchu drogowego, tak samo kierującego hulajnogą elektryczną, e, obowiązują przepisy e, i w tym zakresie również e, sankcje nałożone na kierującego czy popełniającego wykroczenie związane z niestosowaniem się do warunków korzystania z hulajnóg elektrycznych przewiduje kodeks wykroczeń, czyli może to być pouczenie, może być zwrócenie uwagi, może być mandat karny, czyli grzywna w postaci mandatu karnego, e, lub może zostać skierowany wniosek do sądu rejonowego o ukaranie sprawcy wykroczenia.
Zanim wyruszymy w drogę hulajnogą, warto sprawdzić, czy jest wyposażona w działające oświetlenie, które jak w każdym pojeździe jest obowiązkowe.
Już w najbliższą sobotę siódmego maja w hali Areny Rafako zrobi się bardzo emocjonująco. To za sprawą turniejów zorganizowanych z okazji dwudziestopięciolecia Raciborskiej Ligi Piłki Siatkowej. O dziewiątej trzydzieści w sobotę siódmego maja fani siatkówki muszą pojawić się w hali Areny Rafako, gdzie zostaną rozegrane turnieje Raciborskiej Ligi Piłki Siatkowej, która w tym roku obchodzi dwudziesty piąty jubileusz. W programie znalazły się także mecze pokazowe, a o siedemnastej trzydzieści rozegrany zostanie finałowy mecz. Emocjonujące widowisko jest więc gwarantowane. Już w ten weekend na Zamku Piastowskim w Raciborzu zrobi się naprawdę pysznie, a to za sprawą food trucków, które tym razem będą połączone z festiwalem burgerów. siódmego i ósmego maja od dwunastej do dwudziestej dziedziniec Zamku Piastowskiego w Raciborzu stanie się najbardziej aromatycznym miejscem na mapie powiatu raciborskiego. Dlaczego? Bo tym razem zlot food trucków połączy siły z festiwalem burgerów, a to oznacza nie tylko pyszne jedzenie, ale także sporo atrakcji. Będzie więc okazja do spróbowania burgerów w niespotykanych wersjach smakowych, pokaz slow barbecue, panele kulinarne, a dla największych głodomorów do zjedzenia ośmiusetgramowy burger w konkursie Kto da radę, a także konkurs jedzenia burgerów na czas.
Dzisiaj dyżur pełnią apteki pod różami Ogrodowa czterdzieści, Centrum Farmaceutyczne, czynna siedem dni w tygodniu od poniedziałku do soboty od siódmej do dwudziestej drugiej i w niedzielę i święta od ósmej do dwudziestej drugiej oraz Opawska trzydzieści trzy, całodobowa, Centrum Farmaceutyczne, czynna siedem dni w tygodniu przez całą dobę.
W dzisiejszych wiadomościach raciborskich to już wszystko. Dziękuję za uwagę i życzę udanego.